Siemano, dzisiaj Wam zaprezentuję, jak zrobić sobie intro w pewnym programie Windows Movie Maker. Wchodzimy w internet, wybieramy jakieś tło, które będzie naszym tłem do intra, na przykład dajmy na to. Zapisujemy pod wybraną nazwą, na przykład ściepujemy na pulpit. Dobra, teraz mm, mam, włączamy Windows Movie Maker. Wrzucamy tu ten obrazek, którego wrzuciliśmy na pulpit, on tutaj jest. Przeciągacie go na stronę wideo. Rozciągacie, zależy od Was, jak chcecie długie intro. No i to będzie już wyglądało tak w postaci jakby filmiku. Dobra. Do tego jeszcze dodamy piosenkę. Dajemy importuj audio i lub muzykę. Wybieramy jakąś piosenkę. Może być na przykład ta. Przykładowo wklejamy ją i skracamy do, do długości naszego intra, czyli, no, czyli dotąd. Razem, razem żeby z intrem była. Teraz widzimy, już jest piosenka do tego. I teraz to intro tak wygląda. Dobra, teraz trzeba napisy dodać. Wchodzimy w edytuj film i teraz utwórz tytuły lub napisy końcowe tutaj mamy. I tytuł na początku. I wpisujemy na przykład, ja tu byle co wpiszę, na przykład porady komputerowe, to jest moje. I da-, dajemy jakiś, jak chcemy zmienić yy, jakieś opcje dodawania, na przykład Powiedzmy na to wejście. To tutaj jest y, opcja wejścia. Dobra, ja klikam gotowe, dodaj tytuł. I ten tytuł teraz jest przed filmem, ale my tak nie chcemy. Chwytamy ten tytuł, zjeżdżamy w dół z nim, ustawiamy go tutaj. I zobaczcie. Już mamy połowę sukcesu. Dobra, teraz dodajemy jeszcze co tam chcemy, jakie napisy. Ja wam mogę pokazać moje gotowe intro, które stworzyłem. Będzie właśnie na początku filmiku, więc nawet nie muszę pokazywać. Dziękuję za oglądanie, subskrybujcie, lajkujcie, łapki w górę, łapki w górę, nara.